I wiem, że w waszych kręgach bardzo wielu mężczyzn ma kłopoty właśnie z prostatą. Albo zaczynają się te kłopoty, albo są już w poważnym stanie. I tu jest mój tylko taki jeden kierunek, żeby mieć świadomość tego, skąd te kłopoty się zaczynają i że jeśli są one u mężczyzny, to równie dobrze też są u kobiety. Tylko dzisiaj się nie po-, pojawiły, nie pokazały, ale nagle któregoś dnia okaże się, że, że jest pewien, pewien nieprzyjemny temat gdzieś tam. Więc polecam serdecznie, żeby się tym zainteresować, żeby, żeby zgłębiać wiedzę i przede wszystkim szukać przyczyny i tą przyczynę eliminować. Także to jest najważniejsze.
A ja mam pytanie, czy te produkty są do stosowania też jakby dla mężczyzn, bo tutaj trochę tego nie rozumiem, jeżeli
No niestety dla mężczyzn nie można zaaplikować i z tego względu też, czy te produkty do stosowania dla mężczyzn, więc z tego względu też mężczyźni mogą przyjmować to w postaci takiego produktu, który się nazywa NARUM Fast. Tam jest właśnie też duża ilość tego metabiotyku i przyjmować po prostu doustnie i wtedy ta substancja przechodzi dalej do systemu. No ja mogę ze swojej też rodziny opowiedzieć, opowiedzieć, skoro już tak pociągnęliśmy ten temat, opowiedzieć taką historię. Dwa lata temu mój teść powiedział, że ma raka prostaty złośliwego, trzy i pół centymetra. Zamierzałem kiedyś wziąć jego wyniki, w ogóle pokazać nawet. No i oczywiście chciał iść na operację bardzo szybko, wyciąć to, pozbyć się, tak jak on powiedział, wyciąć, pozbyć się i, i być zdrowy, i będę zdrowy dalej. No ale na szczęście ja, moja żona i, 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 i jego syn nie zgodziliśmy się na to, mocno protestowaliśmy, rozmawialiśmy, nakłanialiśmy, no i powoli to wbiliśmy do głowy, żeby po-, poczekał spokojnie. On zaczął aplikować właśnie, przyjmować sobie, może nie aplikować, bo to przyjmować po prostu doustnie tą bakterię NARINE w postaci tego produktu i jeszcze drugiego Forte, czyli tego NARUM Fast i NARUM Forte. Przyjmował to przez pięć miesięcy, bo w ogóle całą, cała sprawa rozpoczęła się na święta, w, w czasie Wigilii się okazało, że jest taka, a nie inna sytuacja tego złośliwego nowotworu. W czerwcu do mnie zadzwonił, jak teść prawie że nie dzwoni, tak do mnie dzwoni i mówi: słuchaj, wiesz co, Chcę ci coś powiedzieć, a co takiego? Chcę ci powiedzieć to, że wkładam palca sobie i mówi, nic nie czuję, a tam była kość. Tam była kość, a teraz nic nie czuję. Jest wszystko miękkie. Ja mówię, no to dobrze, cieszę się, no. Cóż takiego. On umówił się do trzech onkologów i prywatnie, państwowo i, i tak dalej. No i wszyscy trzech stwierdzili, że ten rak znikł. Ale jeden z tych lekarzy powiedział taką informację, to ma pan dopiero problem, bo się to panu przerzuciło w inne miejsce. I on w stresie takim był po tym wszystkim i teściowa, że po prostu nie dało się im tego przez kilka tygodni wybić z głowy. Jak mu zabolała głowa, to już był stres, że to jest rak już w głowie. Na szczęście yy, przerobili to yy, emocjonalnie w jakiś sposób. Yy, no i mija już dwa lata, od kiedy miał decyzję tego yy, raka, nowotworu złośliwego. Yy, jest uśmiechnięty, zadowolony, zdrowy. Yy, to, co się zmieniło, to zmieniło się to, że ten pęd do pracy, do wszystkiego odstawił na bok. Odstawił na bok telewizję kompletnie, gdzie wcześniej to telewizor był numer jeden. Tak dzisiaj telewizor nie istnieje. Zaczął ćwiczyć, zaczął normalnie żyć, cieszyć się życiem. To też. Zauważać, zauważać inaczej rzeczywistość. Także tego właśnie paniom tutaj wszystkim, którzy nas oglądają, życzę, żebyście właśnie zmienili tą swoją rzeczywistość na tą lepszą. Także dziękuję bardzo.
Ja się pana jeszcze zapytam, bo mam tą ulotkę, czy znajdę te produkty dla mężczyzn tutaj w tej ulotce, czy nie, tak?
NARUM Fast, tam jest taki produkt i NARUM Forte. To nie jest, że to jest dla mężczyzn, to jest dla wszystkich uniwersalny produkt.
Dziękuję.
Opowiem właśnie, macie każda z pań ma książeczkę taką. Ja wiem o tym, że większość osób, e, które mają e, te materiały, to większość tego nie przeczyta. Dlatego sobie pomyślałem, że tak luźno rozmawiając, to jest monografia szczepu tej bakterii i na stronie dwunastej, na koniec samej tej strony, ja przeczytam to, co jest napisane. Szczep NARINE wykazuje ponadto wysoką aktywność produkowanego peptydu przeciwdrobnoustrojowego acidocyny L C H V Peptyd ten ma szerokie spektrum działania zarówno wobec patogenów gram dodatnich, jak i gram ujemnych, w tym sklasyfikowanych jako szczególnie niebezpieczne przez Światową Organizację Zdrowia, jak również wobec opornego na metycylinę Staphylococcus aureus, czyli, e, czyli gronkowca, Clostridium difficile, będących problematycznymi patogenami szpitalnymi, które są trudne do leczenia i stanowią jedną z głównych przyczyn zachorowalności i umieralności w szpitalach na całym świecie. Tych informacji w tej monografii macie dużo więcej, ale ta informacja pokazuje Wam, skąd się bierze siła tej bakterii. Bo y, większość y, osób ma tego świadomość, że y, i, i mówi o tym, że coś, co jest do wszystkiego, jest do niczego. Możemy tak stwierdzić. Jednak, jednak to, co Wam chciałem pokazać, to teraz pokażę Wam część prezentacji, którą, którą już kilka razy, e, kilka razy gdzieś tam e, omawiałem i puszczałem. Więc wrócimy do tego naszego pierwotnego tematu, co odpowiada za naszą odporność. O bakterii NARINE nie będę już mówił, bo już o tym mówiliśmy, ale powiem Wam o interferonie. Interferon to substancja, którą, którą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku wyizolowano. Ja tak będę skracał, żeby nie, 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 nie przedłużać i nie zanudzać. Badacze nazwa, nadali temu, temu czynnikowi nazwę interferon od angielskiego czasownika interfere, czyli przeciwdziałać. Są to pewne białka. Myślę, że nie jest to aż tak ważne. Interferony dzielą się na trzy grupy. To też nie jest aż tak ważne. Jest interferon alfa, beta, kappa, lambda, omega.
O, nasze te C dziewiętnaście.
E, tak jest, C dziewiętnaście. Interferony typu drugiego, to już nieważne. E, co jest ważne? Bo to jest bardzo ciekawa, taka ciekawostka, e, przekażę dla pań. Jak kiedyś budowano naturalną odporność. Zaraz to połączymy w ogóle z tą monografią. Kiedyś było w ten sposób, że obok domu przeważnie była obora, tutaj jest może niewidoczna, ale ona przeważnie była obora, w oborze były kury, świnie, krowy, konie. Wszystko było w jednym otoczeniu, w jednym najczęściej ciągu. Te kury wchodziły najczęściej do, do domu. Moja mama jeszcze opowiada, jak one wchodziły u sąsiadki, normalnie chodziły nawet po kuchni kury.
U mojej mamy mówiła, że nie miały prawa kury wstępu do, do, do kuchni, znaczy u jej mamy, że tak powiem, bo ona była dzieckiem. Ale tak było. Te kury chodziły wszędzie, wokół, po, po całym gospodarstwie. I w momencie, kiedy któreś ze zwierząt bądź z ludzi chorowało, miało jakiekolwiek em, przeziębienie, kłopoty jelitowe, to pierwsze co, to podawano żółtko. Podawano te jajo. Te jajo podawano cielętom, podawano źrebiętom, źrebakom, podawano świniom, kiedy chorowały, ale tak samo ludziom. Z czym to było związane? Kura wytwarza na to, co ma wokół dostęp, wytwarza naturalne właśnie interferony. Te interferony to są, to są może nie tyle, że interferony, tylko antyciała, przeciwciała. Jeśli dany patogen, który jest w danym otoczeniu, nie będę wymawiał tego, co nas straszą przez dwa lata, bo to jest słowo zakazane, yy, jeśli on jest w danym otoczeniu i tu są kury, one wytworzą naturalnie w jaju przeciwciała. Ale nie wytworzą tego kury, które są na fermie, więc podanie tego jajka fermowego nie daje żadnego rezultatu. Ale podają jeszcze do dnia dzisiejszego, bo ja jestem z Podlasia, e, sąsiedzi, ludzie gdzieś wokół, którzy, z którymi mam do czynienia, podają te jajka kupione w sklepie wielkopowierzchniowym bardzo często czy cielętom, czy, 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 czy psom, w nadziei, że ono pomoże tak jak kiedyś pomagało. Czasami widzą jakiś efekt, nie wiadomo czy związany z tym jajem, czy z czymkolwiek innym, ale ten zwyczaj pozostał. Więc yy, idźmy dalej spokojnie. E, tutaj utrata kubków smakowych, to o tym nie będziemy mówić, bo to już przeszłość. Wszystko zostało odwołane po dwóch latach, więc mam, miejmy nadzieję, że nie powróci. Ale co jest dalej? Dalej jest taka sytuacja, że ta bakteria NARINE, oprócz tego, że wytwarza ten peptyd, czyli tą acidocynę, o której wam pisa-, o której wam tutaj cytowałem, którą macie w tych materiałach, która niszczy gronkowce, klostridia i tak dalej, i tak dalej. To jest cała lista, ale to jest właśnie to, to samo jest też w tych badaniach, bo w tych badaniach, które wam przekazałem do przejrzenia i które będą widoczne na końcu tego filmu, To oprócz tego NARINE wytwarza, indukuje właśnie ten interferon. Interferon jest używany w leczeniu nowotworów. Nie wszystkich, ale nielicznych. Z tym, że jest to interferon, który jest wytworzony sztucznie w laboratorium. NARINE wytwarza wszystkie rodzaje interferonu, plus do tego ponad sto enzymów. Między innymi taki enzym, który się nazywa R N A za L, który niszczy obce R N A wewnątrz komórki, aby zapobiec ewentualnej syntezie białek przez wiadomo co. Więc to jest ważna informacja, że ci, którzy wprowadzili do siebie obce R N A, wiemy w jaki sposób, bądź dostali to obce R N A poprzez nawet rozmowę z kimś, to obce R N A dostało się do naszej komórki i zaczęło ją modyfikować, to mamy coś, czym jest właśnie ta R N A za L, co zabija naszą zmodyfikowaną komórkę, zmodyfikowaną przez to coś, co się dostało z zewnątrz. I w tym momencie to robi właśnie NARINE. On tak silny, tak silna bakteria. To nie jest, nie możemy tego nazwać jako probiotyk, to jest po prostu nasza bakteria startowa. Czy my ją później mamy, czy nie mamy, bardzo często są pytania zadawane, ja tego nie wiem. Ale wiem jedno, że te badania, które zostały w Japonii wykonane i wiele innych badań, które zostały w Polsce wykonane, przeczą w ogóle logice. Przeczą logice, którą przedstawia nam świat farmaceutyczny bądź naukowy. Więc tutaj wszystkie zakazane, same słowa. Przeprowadzono jeszcze a propos tego, tej prezentacji, którą tutaj pań, paniom pokazuję, przeprowadzono takie badania międzynarodowe Human Genetic Efforts, będę tylko czytał część słów, które zostały zrobione w pięćdziesięciu ośrodkach naukowych i to jest ważna informacja, między innymi w Szwecji, U S A, Francji, w tym w Polsce, M S W I A, szpital, w tym też uczestniczył i inne laboratoria. I te badania skupiły się na poziomie interferonu. Szukano przyczyny tego, że jest niski poziom interferonu w organizmie i wtedy, jak jest niski poziom, ludzie zapadają na to coś. A tu mamy coś, co indukuje ten poziom, podnosi. Mamy tylko jeden kłopot. Nie możemy pójść do laboratorium i zbadać poziomu interferonu. Ani w Polsce, ani w całej Europie. Za to za naszą wschodnią granicą możemy to zrobić od ręki za dziesięć dolarów.
I tam poziom interferonu podawany jest od dwustu w skali do dwóch tysięcy, gdzie oficjalnie podaje się, że w momencie infekcji potrzebujemy nawet dwustu jednostek na dzień. Więc jeśli mamy ten poziom niski, to infekuje coś nas i w ciągu dnia jesteśmy wypstrykani. Nie mamy czym walczyć. Po prostu. I to się ciągnie, ciągnie później. Próbujemy dobić tym, tamtym, tamtym, tamtym. No i czasami się nie dociągnie, czasami się wyciągnie, różnie to bywa, prawda? Ale to jest informacja taka, która, yy, powiem dalej, yy, próbując yy, zamówić, zlecić takie badania, nikt nawet nie chce rozmawiać, żadne laboratorium, bo chcieliśmy zlecić dla stu, dwustu osób, zamówić, zapłacić. Nie ma takiej możliwości. Dlaczego tak jest? A dlaczego robi się badanie na, gdzieś, na, na tysiącach, na tysiącach ludzi? Te badanie Human Genetic Efforts zostało zrobione na tysiącach ludzi. To jest między innymi ten, ta osoba, Peter Brodin, który, który zainicjował te badania z, z, ze szwedzkiego szpitala Karolińska w Sztokholmie. Mamy z nim kontakt i najciekawsze jest to, że po przedstawieniu nawet tych materiałów, no on mówi ciekawe, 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 no i na tym koniec. No oni mają swój cel gdzieś tam wyznaczony, no bo przecież wiadomo, że jeśli w pięćdziesięciu krajach robione badanie, no to nie zlecone przez społecznika jakiegoś, tylko zlecone przez górę, prawda? Więc tu nie chodzi o to, żeby tworzyć teorie spiskowe jakiekolwiek, tylko chodzi o to, żeby świadomie patrzeć, tu są te, te badania w Science, świadomie patrzeć na to, na czym oni się skupili. Oni się skupili na poziomie interferonu, tylko i wyłącznie. Tylko to odpowiada za naszą odporność. Nie poziom witaminy takiej, takiej, nie poziom tego czy tamtego, czym nas się zagłusza. Te badania są dostępne, każdy z Was może sobie wejść w Science, tutaj macie linki, yy, obejrzeć, przeczytać. To jest autentyczne, autentyczna przyczyna tego, że łapiemy cokolwiek. I to nie dotyczy tylko tego, co było przez dwa lata, tylko inne wszelkiego rodzaju infekcje łapiemy, bądź, bądź yy, onkologiczne tematy w momencie, kiedy mamy niski poziom interferonu, bo to, co Wam powiedziałem, onkologiczne tematy, część się leczy interferonem, tylko sztucznym. Wiecie, jak ze sztucznym jest? W momencie, kiedy jedną substancję podajemy, to jest tylko jedna, która wchodzi i niszczy. W momencie, kiedy wyobraźcie sobie, ten interferon jest indukowany przez nasz organizm, są różne rodzaje jego indukowane naturalnie, I oprócz tego te enzymy wszystkie, ponad sto enzymów. To wszystko idzie całą masą od razu, która, która stawia organizm na nogi przede wszystkim, ale która pomaga mu w samozdrowieniu. Bo nasz organizm tak czy inaczej, z którejkolwiek strony podejść, to on potrzebuje tylko pomocy, żeby sam siebie uzdrowić. To nie lekarstwa leczą, tylko organizm sam siebie musi wyleczyć. Więc, więc tu pokazuję Państwu to inne spojrzenie na tą bakterię NARINE, z którą, z którą gdzieś tam od dwóch lat, o której opowiadam, jeżdżę, mówię. No i wiadomo, że część z Państwa, część z pań, które tutaj z tych, z, z, którzy mnie oglądają, powiedzą, że to jest biznes, że chcę podejść tu biznesowo i tak dalej. Nie, to jest, to jest pewnego rodzaju misja, którą, z którą jestem i z którą um, um, przychodzę tutaj do Was, opowiadam Wam o tym, um, żeby móc sobie pomóc i wiedzieć, czym sobie można pomóc. Że to coś, co jest od człowieka, jest to jedna z dwóch bakterii, które znam od człowieka, które mają naprawdę tak silne działanie i tak szerokie zastosowanie, jak właśnie to NARINE. Tutaj Judy Mikovits, którą gdzieś tam część osób zna z filmów YouTube'a, ona tak, to, tak samo mówi o interferonie typu pierwszego. Kolejne badania, które są zrobione, no to już tutaj pokazuję tutaj te japońskie badania, gdzie właśnie w osiemdziesiątym siódmym roku już pokazano to, że bakteria NARINE indukuje interferon. osiemdziesiąty siódmy rok. Dlaczego osiemdziesiąty siódmy? Bo po Czarnobylu, w momencie kiedy W H O o, o, y, określiło bakterię NARINE jako radioprotektor, jako bakteria, która chroni przed napromieniowaniem i nie tylko tym Czarnobylu napromieniowaniem, ale też napromieniowaniem przez z Wi-Fi, z telefonów, ze wszystkiego innego, które jest wokół nas otacza. Która, bakteria NARINE została w czasie Czarnobylu nagrodzona, rekomendowana w tak ekstremalnych sytuacjach jak Czarnobyl, bo okazało się, że ci ludzie, którzy wchodzili do tej zony, czyścili i wychodzili, bardzo szybko wyrzucali z siebie napromieniowanie, pozbywali się i przede wszystkim nie łapali infekcji, co było, co było standardem. Osoba napromieniowana, drogi oddechowe od razu, infekcje i wszystko inne.
I to pokazało światu siłę tej bakterii i już od razu po rok po, po tym wybuchu Japończycy kupili tą bakterię na badania, licencję na badania, badawczą licencję i już rok po były pierwsze właśnie wyniki dotyczące tego, jak ona działa, dlaczego ona tak działa i dlaczego jest tak silna, że właśnie wytwarza to coś, czyli ten interferon. I z mojej strony to tyle. Chciałbym podziękować za wysłuchanie mnie. Dziękuję bardzo.
Witajcie kochani! Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.